Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy internauci, droga młodzieży, szanowni rodzice, rozpoczynamy Adwent, okres przygotowania do świąt Bożego Narodzenia i jednocześnie czas przygotowania na ponowne przyjście Chrystusa. O tym wydaje się mówić dzisiejsza Ewangelia.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociążałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie.
Chyba niezbyt przyjemnie słucha się o końcu świata, prawda? Myślicie czasami o końcu świata, albo są takie obrazy gdzieś w popkulturze, filmy, które mówią o końcu świata?
No, całkiem sporo filmów porusza tą tematykę, obrazek, jaki można sobie wyobrazić.
Jest to takie realne, że świat się skończy?
Nie no, mi się wydaje, że też poprzez te filmy dużo ludzi patrzy na to bardziej jak na science fiction, jak na coś wymyślonego, coś nierealnego.
A zobaczcie, jednak Chrystus w Ewangelii tym się zajmuje. On o tym mówi. Mówi o tych obrazach, o huku morza, jego nawałnicy, o trwodze narodów bezradnych wobec tych różnych zjawisk na ziemi. Czy chce nas przestraszyć?
Nie chcę nas tylko ostrzec przed tym, co będzie, żebyśmy przygotowani byli. Tam na końcu jest napisane, że nie znamy dnia, ani godziny i mamy być gotowi cały czas.
A czy moglibyśmy tego uniknąć, skoro Chrystus jest Bogiem, jest Królem Wszechświata, jak już wiemy z zeszłego tygodnia? Mógłby nas przed tym ustrzec? Mógłby tego zaniechać? Jak myślicie?
Pewnie by mógł.
Pewnie by mógł. No właśnie. Zobaczcie, a jednak przygotowuje nas na ten koniec świata, który musi nastąpić i pewnie nastąpi dla każdego z nas osobna w momencie naszej śmierci. Tam jest zastanawiające takie zdanie. Nie wiem, czy myśleliście, myśleliście na ten temat. Jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Co to może oznaczać? Są przy jakiejś pracy. Jeden będzie w polu, tak? Dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwóch będzie na jednym posłaniu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Koniec świata będzie nie dla wszystkich? Co oznacza to wzięcie? Zastanawialiście się?
Nie no, koniec świata będzie dla wszystkich, tylko że jedni będą na niego przy-, przygotowani, będą żyli tak jakby właśnie jutro miał być koniec świata, czyli będą starali się postępować dobrze, y, będą starali się właśnie nie grzeszyć, być przygotowanym, y, na w każdą chwilę, że mogą umrzeć i stanąć przed sądem. Ym, I
Co takiego ważne? Z czym się różni działanie? Wykonujemy, obaj będziemy wykonywać jakąś pracę. Ona będzie wykonana tak samo zewnętrznie. Jaka będzie różnica?
Nastawienie wewnętrzne. Jeden będzie to robił z chęcią i z całego serca, a drugi tak, no, żeby zrobić po prostu, tak na odwal.
Jak do tego podchodzą.
Mhm. Czyli zobaczcie, wewnętrzna postawa, z którą wykonuję różne rzeczy, jest ogromnie ważna. Tak samo jak przypominacie sobie historię dobrego łotra, dobrego i złego, jak powie historia, tradycja. Jeden został wzięty z Jezusem do nieba, a drugi pewnie został na krzyżu. Co się z nim stało? Nie wiemy. Chrystus chce nas przygotować na koniec świata. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan wasz przyjdzie. Czuwać to znaczy być gotowym, to znaczy nie być biernym wobec tego, co nas spotyka. I tego pewnie możemy sobie życzyć, żebyśmy czuwali i z wewnętrznie dobrym nastawieniem oczekiwali na przyjście Mesjasza, ponowne przyjście Pana. Pierwszą na niedzielę Adwentu myślimy o dobrym przygotowaniu się do Bożego Narodzenia. Tego sobie i wam, drodzy internauci, życzymy. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.